Hej, cześć, witajcie! Z samego początku pozdrawiam wszystkie osoby, które znowu prosiły o pozdrowienia. Tu macie jakiś screen, jestem już zbyt leniwy, żeby zrobić to samo co w poprzednim odcinku. I już nie piszcie o pozdrowieniach, bo robicie zbędny i głupi spam, czego, czego ja po prostu nie lubię. I koniec, koniec, już By, było miłe, minęło. Skupmy się teraz na grze, mianowicie muszę się u mistrza Isgarota nauczyć wytwarzania właśnie kuli ognia. Więc jakich czarów możesz mnie nauczyć i lecimy kula ognia. Wszystko. Niesamowite, dobra. Ech, czy ja mam jakiś zwój kuli ognia? Muszę najpierw się upewnić. No właśnie, nie za bardzo. Mam runę. Mam, czy mam siarkę? Mam siarkę, bo to na pewno siarka też jest potrzebna raczej. Dobra, mistrzu. Hmm. Mistrzuniu, pokaż, co tam masz jeszcze na sprzedaż. <laughs> Czy mogę się przyjrzeć twoim zwojom? Jest kula ognia, lecimy. Chyba jeszcze smoła by była może potrzebna. A, smołę też mam, całe szczęście, dobra. I ruszymy wreszcie do tej gorzelni. Niestety złą w poprzednim odcinku. Poszedłem do złej w poprzednim odcinku. Drugi krąg, kula ognia. Stworzyłeś runę. W sumie stworzyłaś runę, bo gramy postacią kobiecą. E, wydatek many piętnaście! O proszę. A obrażenia? Obrażenia <laughs> w sumie to są te same, ty-, tylko że po prostu w krótszym czasie zadajemy, no, większe obrażenia. Czyli chwila, chwila. No to ja mam jakoś tak, piętnaście, trzydzieści, sześćdziesiąt. No to jeszcze pięć punktów many pójdę i będę mógł cztery razy użyć, e, tego zaklęcia. Chcę zwiększyć moją magiczną moc, mana plus pięć. Dobra. Do widzenia. Kula ognia. No. Cztery razy mogę. Ile zostało w ogóle tej many? Aha, czternaście punktów. piętnaście. No to tak z pięć razy bym mógł pierdzielnąć tym fireballem w najlepszym wypadku. Dobra, ja jeszcze wrócę do miasta, prześpię, prześpię się do następnego dnia i ruszamy do gorzelni. Jestem gotowy. Nakupowałem jeszcze parę mikstur many oraz dziesięć eliksirów uzdrowienia. Jakieś pięćset sztuk złota poszło, ale przynajmniej jestem gotowy. Wargi tu są, więc dobra, zapiszmy. Zobaczmy, jak sobie z wargami kula ognia poradzi. Dobra, jeden padł. Ha, czy tak się mają sprawę? Dobra. Młody warg, ciebie z karabinu zabiję. Dobra. A tak. Lepiej, żebym naprawdę z bliskich odległości strzelał z tego karabinu już. Ło, nie, nie, nie. To był, nie był dobry pomysł za bardzo. Hmm. Yy, mana, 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 mana. Pij miksturę. Yy, Boże, gdzie ja mam? Kulę ognia, czwórka! No nie! Jak zwykle velaya nie potrafi traf-, nie umie trafić z dwóch metrów. Ach. Uroki Gothica. Przeciwnik nigdy nie może podejść zbyt blisko. Bo inaczej magią za cholerę nie trafimy w niego.
No nie, jeszcze nie zginął żaden. Dobra, gonią mnie. Czas by było tutaj, tutaj trzeba by wejść. Dobra. No, gdzie jesteś? Nie, ty, ty. Naceluj na niego. Dobra, mogę zapisać grę w razie czego. <laughs> Nie, to strzelanie z tego karabinu po prostu mnie rozwala, jakbym w podróżnika za liniami wroga normalnie grał. To prawie na jedno wychodzi. Dobra, gdzie jesteś? Nie ty. Celuj na dół, na dół, na dół, na dół. No. Dobrze jest, tak powinno być. O, coś mi się wydaje, że cały ten odcinek będzie poświęcony wyprawie do tej gorzelni, bo to jest naprawdę od cholery tych potworów wszystkich. Jeszcze tutaj był gdzieś jeden. Gdzieś tam pobiegł w las. Mm. No jest tam, dobra. Jak tam mana się zregeneruje? Zregeneruje się tyle, żeby dwa pociski mógłbym jeszcze wystrzelić. Co? Polna bestia. A, tam jest jeszcze jeden. Hmm, dobra, dobra. W takim razie mikstura. Co się będę pierdzielił. Zapisujemy grę. Polna bestia mi przeszkadza. No chodź, tu już cię mieczem załatwię do końca. Dziękuję bardzo. Jeszcze ty, co? No. Jedna bestia mniej. O, witaj grajku. Co z ciebie zostało? Dobra, wezmę twoje niebieskie dudy, bo jest w ogóle misja, żeby właśnie pozbierać tych wszystkich grajków stąd. Więc sobie dwie misje naraz zrobię. Ło, jeszcze ty jesteś tutaj. Cholera! Za dużo jest tutaj tych wargów. Dobrze, że to są jeszcze tutaj młode wargi, bo jakby były same, to mógłbym sobie nie dać rady. Dostał. Dobra. Będę musiał jeszcze do Briana się potem przejść, wytworzyć sobie więcej tych pocisków.
Da ist nichts zu holen.
No niestety bieda, niedługo się mogą skończyć. dwanaście. Hmm. No nie za ciekawie. Będę musiał naprawdę uważać i w sytuacjach kryzysowych z nich korzystać. No, lutnia, ładnie. To jest chyba będzie ostatni tutaj grajek. Dobra. No, chyba wszyscy już pozbierani, jeżeli chodzi o instrumenty. Co my tu mamy? Niebieskie dudy, trąbę, smyczek wiolonczeli, wiolonczele. No jeszcze tutaj jest lutnia, no skórzany mieszek. No i mam jeszcze proch. Dobra. Wszystko, wszystko. <coughs> E, dobra, lecimy naprzód. Jeszcze tylko są jakieś tutaj rośliny. Hmm, w sumie lepiej sprawdzić magią, czy nie ma tutaj żadnego potwora jeszcze w pobliżu. Co tam jest? Czarny wilk. O proszę, czarne wilki. W Gothicu, mm, w zwykłym Noc Kruka to czarnego wilka możemy tylko raz w grze spotkać, z tego co pamiętam. I, a, i tylko jak się jest nowicjuszem w klasztorze.
Dobra, to nie są jakieś silne są te istoty. Ciekawe, czy zrobili mu nowy model skóry. Przykładowo czarna skóra wilka. No, skóra czarnego wilka. Nie, zwykła skóra, tak jak zwy-, tak jak normalnie w nocy kruka. Hmm. Co tam, tam są zębacze jeszcze? No zębacze, kto przy-, przypuszczał. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Dobra, pij miksturę. I lecimy z zębaczami. Z kulą ognia powinno to o wiele szybciej pójść niż z ognistym pociskiem. Tak, dwa strzały i pada. Mm-hmm. Dobra, dobra, uwaga. No. Musiało przeżyć was dwóch. Dobra, teraz ty. No, gin, gnido. Dobrze jest. No i mamy tutaj cieniostwora. No i sprawa z nim już może być trochę cięższa. Czy ja mam jeszcze wir? Mam wir. Myślę, że wir powinien sobie poradzić z nim. Dobra, czas wypić mikstury. Może jeszcze mięsa zjem, bo szkoda mi akurat mikstur cały czas pić. Dobra, esencja many. Zapisujemy. Lecimy przyzwanie wilka. Dobra, w tym momencie zapisuję jeszcze raz, dla pewności. Dobra, cieniostwór. Mam nadzieję, że w cieniostwora trafi, a nie w wilka. Aha, hmm, widzę, że cieniostwór jest zbyt potężny na to zaklęcie. No, nieciekawe. Okej, wilk pada na dwa strzały. No nie, hmm. Wygląda to, że bez czaru może zmniejszenie potwora się nie obejdzie, bo jednak cieniostwór to dosyć silna istota. Chyba że mogłem się przekraść koło niego po prostu. No niekoniecznie muszę go zabijać. Dobra, ten wilk niech tam sobie, przypuśćmy, radzi jakoś z nim. Kurde, no. Nie, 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 wilk, ja muszę go po prostu zaatakować. Muszę go się pozbyć tylko. No. Nie było to zbytnio mądre, co zrobiłem, jednak nie miałem wyjścia. Po prostu muszę przejść koło tego cieniostwora. Dobrze się w ogóle do rana przespałem, bo jakby była noc, to cieniostwór by tutaj łaził, jeszcze by mi przeszkadzał. Jednak muszę przyznać, że ten tekstur pack, który pobrałem, naprawdę mi się podoba. <laughs> Te tekstury tej ziemi są naprawdę ładne, te liście w tym lesie. Hmm. Tylko to przejście z lasu do jaskini już jest nieciekawe. O, ja pierdzielę! Ile was tutaj jest? No co wy robicie? Nie... Dobra, wy jesteście słabi, Jezus. Co to są w ogóle za istoty? Kretoszczury, olbrzymie szczury. Nie są przeciwnicy godni mojego poziomu. Zębacze, o, zębacze są silne. Jak na mój poziom. A gobliny? Pff, gobliny są słabe. W sumie nie byłoby nawet głupim pomysłem, gdybym jeszcze... Hmm, dobra, weźmy sobie te runy poza tym. Kula ognia na czwórce.
Weźmy wir na piątce, albo nie. Piątka, ognista strzała, bo jeszcze się może przydać, żeby słabszych przeciwników wykańczać. Mm, przyzwanie, weźmy wir na szóstce, przyzwanie wilka siódemka. Majątek ziemski, miasto portowe, tawerna. Dobra. No i ognista strzała na gobliny będzie lepszym rozwiązaniem. O wiele mniej many zmarnuję w tej chwili. Bo kula ognia zadaje trzykrotnie większe obrażenia niż mm, ognisty pocisk. Do ognisty pociski są potrzebne dwie, żeby właśnie jednego goblina się pozbyć, czy czarnego. No i jeden, żeby zwykłego. Z wojownikiem chyba sprawa wygląda inaczej, ale już nie pamiętam, jak to było. No, muszę przyznać, że w tej jaskini to ja dawno nie byłem. W ogóle jej nie kojarzę ze zwykłej Nocy Kruka. Chyba nawet nigdy do niej nie chodziłem. I tutaj mamy już naszą gorzelnię. Ło, całe szczęście drzwi są otwarte, jakby klucz był potrzebny, to bym się zabił. Dobra, lecimy. Co prawda nie wygląda to za ciekawie. Ha, i co my tu mamy? Mamy tutaj gorzelnię. Tą, którą powinienem znaleźć na samym początku. Kto tutaj jest? Joe i Vino. Witaj. W pra- e, coś tam, coś tam. Jeśli to jest legalna gorzelnia, to ja jestem dziewicą. <laughs> A, jak nas znalazłaś, Joe i ja, to znaczy my e, możemy poderżnąć, e, możemy poderżnąć ci gardło, nie żartuję. Z pewnością takie chojraki jak wy to zrobią. Lepiej uważaj, żeby was nie sypnęła. Chcę wiedzieć, co tu kombinujecie. Dobrze, już dobrze wygrałaś. To gorzelnia nie jest całkiem legalna. I co z tego? Co teraz zrobisz? Wezwiesz straż? Nie potrzebuję straży tak naprawdę, bo obchodzi mnie, co wy tu wyprawiacie. Czy to przynajmniej jest opłacalne? Mogę ci, ci zapewnić, że warzymy to najlepsze trunki, lepsze niż gdzie jakiekolwiek pirackie napitki. Poza tym oczywiście, że to opłacalne. Cieszę się razem z wami. Yy, produkujecie coś jeszcze oprócz wódki? A czemu cię to interesuje? Nie odpowiadaj na pytanie pytaniem. No dobra, w końcu jesteś tu nie byle kim. Produkujemy również mikstury. Mikstury życia, szybkości many. Cała paleta. Uważacie wszystkich wymaganych składników? Tak, oczywiście, używamy ich. Co to za gra? Zapomniałeś już? Nie odpowiadaj mi pytaniem na pytanie. Obchodzimy troszeczkę od normy, ale to jest jeszcze nikomu nie zaszkodziło, a jest, a jest z tego niezły zarobek. Jeśli chcesz, możemy w to wejść. No żebyście zara, od zaraz tego zaprzestali. Hej, nie będziesz nam mówiła, co mamy robić, poza tym mamy umowę do, na dostawę. A jednak będę, zresztą z wami pijakami nie miałem wielkiego problemu, zawsze mogę wam dobitnie wytłumaczyć mój punkt widzenia, a więc macie zaprzestać sprzedaż tego trefnego wyrobu. Jak go wyjaśnicie tu sobie z Jorą, to już wasz problem. Na wódce i tak dużo zarobicie, nie bądźcie tacy chciwi. Znasz Jorę? Hmm, no dobrze, lepszy rys niż nic, zrobimy tak jak mówisz. Sprzedajcie też alkohol? Ma się rozumieć, jak mówiłem, dostaniesz u nas wszystko co najlepsze. Receptura pochodzi od prawdziwego pirata. Aha, młot low. Podwójny młot low. Wygląda groźnie. A wiecie co nakupuję tego? Kupimy młot low, podwójny młot low kupię i jeszcze to co wygląda groźnie.
Dobra, sobie to potem wypiję. Wyprodukuj coś dobrego. Właśnie. Szczeliste korzenie mi są jeszcze potrzebne, więc jeżeli ewentualnie to jakieś by były, to sobie to pozbieram. Pokradam was tutaj, co to jeszcze macie. Szybki śledź! O! To jest dobra mikstura. Rum. Szkielet, jakieś mikstury jeszcze. No ja też sobie z chęcią to wezmę. A tu co? Grog, rum. I mamy menzurki. O, menzurki też jeszcze wezmę, się mogą przydać. Ja w ogóle szukałem menzurek, potem cały korni-, po całym kornis latałem, jak chciałem ten proch wytw-, wytworzyć. Nigdzie nie umiałem ich kupić. A tutaj proszę, leżą na ziemi. Dobra, dżin też bierzemy. Też się przyda. Lecimy z zapisem i sobie teraz z Joe jeszcze porozmawiam. Hej, przemytniku soku. Wszystko w porządku? Idzie tak jak trzeba, ha ha ha. Co tu jest grane? Przecież to gorzelnia, e, gorzelnicza melina. I co w tym złego, jeśli chcesz coś kupić, pogadaj z Vino. Wszystko w porządku, idzie jak trzeba, he he he. E, kradzież kieszonkowa. Pieniążki, dwieście doświadczenia. O, dwieście doświadczenia to już jest sporo. Więc się opłaca naprawdę tych ludzi okradać. He, dwa tysiące doświadczenia, kolejny poziom. No i w sumie już sprawa rozwiązana. Ale ja bym z chęcią sobie jeszcze dalej zeksplorował tą jaskinię, bo to jeszcze nie koniec. To jest jeszcze jedno odgałęzienie, które się potem na kolejne dwa jeszcze dzieli. Ku-, e, ognista strzała, bo to są szczury ogniste, zwykłe szczury, <laughs> szczury ogniste. No teraz tak wyglądają. No i ładnie. No dobra, tu jest pusto, no ale mamy tutaj za to ż-, rudę żelaza. To się może przydać. Odłupie, odłupię jeszcze trochę. Nic nie ma? Jak to nic nie ma? O, przynajmniej jedna bryłka, zawsze to coś. No dobra, co my tutaj jeszcze będziemy mieli? No, całą armię goblinów, jak słodko, jak słodko. No, zapraszam gobliny do tańca. Pojedynczo. Ja go sobie jeszcze zapiszę w razie czego. O, pff, czyli tak to wygląda. Dobra, ognisty pocisk się jeszcze przydaje. O, goblin, dobra. O, jeszcze nawet many zostały. A wszystkie pozabijane. Bardzo ładnie. Dobra, czas pozbierać jeszcze te duperele, które tutaj mają. Zawsze coś gobliny przy sobie mają.
Da ist nichts zu holen.
Coś ukradną. O, gobliński wojownik.
Nichts zu plündern.
Nic co plundę. Grzybki.
Ich da bin doch kein Metzger.
Przydałoby się znaleźć jakieś te mm, ciemne grzyby jeszcze. Może nie mam przypadkiem jakichś grzybów przy sobie.
Hmm, tylko mięso kopacza, no. Hmm, szkoda, szkoda. Ciekawy jestem, gdzie jeszcze są strzeliste korzenie, bo ich za cholerę nie umiem znaleźć. O, jeszcze tych mieszków nie otwierałem. No, otwierałem na poprzednim odcinku, ale niestety miałem crasha. A jeszcze chciałem Bitwę Królów zainstalować, a jeżeli ja jeszcze Bitwę Królów zainstaluję, to prawdopodobnie mój komputer wybuchnie z tyloma modami. Bo nie dość, że głupi ja zainstalowałem sobie do Returninga wszystkie możliwe mody, nie wiadomo po co, to jeszcze Velaya i Texture Pack. Dobra, jeszcze coś zostało. Wszystko, wszystkie pieniążki, dobra. O, jestem nawet już bogaty trochę. Przydałoby się jeszcze potem na pełzacze zapolować, ale chyba nie prędko nowy pancerz zdobędę. Bo jeszcze będę mógł y, pancerz z płytek pełzaczy mieć. I nic poza tym. Posąg Beliara. Potem będzie jakaś misja, w której będę musiał właśnie wszystkie posągi Beliara zniszczyć. Więc przynajmniej już wiem, gdzie jest ten jeden. Drugi jest jeszcze w miejscu, gdzie odszczepieńcy mają kryjówkę, trzeci u Xardasa. Czwarty, gdzie był czwarty, nie wiem, chyba ich jest w sumie z pięć na całym, na całej wyspie Khorinis. No w sumie myślę, że z miasta portowego to będzie trochę szybciej do tego, do, do Jory. A, dobra, miasto portowe. Zapisana gra, zapisana. O, jak pięknie to wygląda wszystko. <laughs> Szkoda, że tak wszystko w całości nie jest przemodelowane. No ale nie można mieć wszystkiego. Myślę, że w następnym poziomie może bym się nawet skradania już nauczył. Skradania dlatego... Właśnie, nauczyłbym się skradania tylko po to, żeby móc wykonać misję Lagerbanda. No muszę wejść do jego domu, a jednak niepostrzeżenie bez skradania się ciężko tam wejść. Oraz zabrać pewną rzecz. Jakiś list czy coś takiego. Jak ja mam w ogóle misję? Ta, Abuin chciał te bzdety. O, do Lariusa jeszcze będę się musiał przejść. Hmm. No to wygląda. A, dużo tych misji, dużo tych misji. Dobra, ale na sam początek powinienem Jorze właśnie to przekazać te wszystkie wszelakie informacje. Chyba że do Zurisa najpierw powinienem pójść.
To żadna tajemnica.
O.
Lepiej by było, gdyby się przy...
Trefny towar wkrótce będzie wycofany z rynku. Jora nie będzie brał kolejnej dostawy. Jeśli to prawda, to jest to bardzo dobra wiadomość. Zaczekam jeszcze kilka dni, żeby sprawdzić się, czy to mówisz, yy, to prawda. O, nagroda cię nie ominie. Mhm, czyli teraz muszę trochę poczekać i odebrać nagrodę.
A będzie jeszcze gorzej.
Abuin! O, bądź pozdrowiony, handlarzu.
On po prostu za dużo gada.
W końcu to była jego decyzja.
Abuin zaopiekuje się twoim stoi stoiskiem, a ja zajmę się jego zapłatą.
Widzi i słyszy się to.
Możemy pójść. Dobrze, chodźmy więc, prowadź. Aha, hmm.
Widzi i słyszy się to i owo.
Czyli muszę teraz...
Nie można.
Kurde, no ja bym z chęcią sam tam polazł i ciebie zostawił w spokoju.
Nie musisz mi tego mówić.
Muszę stąd teraz leźć na Hamelobarta.
Ode mnie tego nie dostał. Nikt nie chce wiedzieć.
Całe szczęście to nie jest jakaś... Nie jest to jakoś daleko jednak.
Nikt nie chce wiedzieć.
Nie, sam bym tam wolał pójść po prostu. Ja, ja nie lubię tych misji, co N P C to za nami łażą i musimy iść w jakieś miejsce.
Jakby to działało przykładowo tak jak w Skyrimie, że się tam po prostu teleportują do nas, <laughs> jak odejdziemy zbyt daleko, to, to by było ciekawe.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
A tak to się tylko tutaj pałętają i przeszkadzają głównie.
Nie może tak dalej być.
Jeszcze przy okazji ci zginie, bo ci zębacz wyskoczy zza rogu i dupa.
Nic o tym nie wiem.
O, ale pięknie ten las wygląda. Nie, nie, ja się jaram po prostu teksturpakiem, bo mi się to cholernie podoba. Chociaż wiem, że Lichwier jeszcze ładniej wygląda. Ale raczej jakbym Lichwiera zainstalował, to by już <laughs> tym Velaya raczej nie pograł, a tak to... Coś mam tu pozmieniane jeszcze. Ale całe szczęście niedaleko, niedaleko. Zboże też ładnie wygląda. Trzeba przyznać. Chwila, chwila, czy ja muszę teraz iść do Hildy, czy ja muszę iść do Lobarta? Chyba do Hildy, no. Logicznie rzecz ujmując. Tutaj jest pusto. Gotujesz gulasz, tak. Cześć farmerko. U, jak to? O, dobra. Resztę zrobię sam, na pewno nie chcesz tego oglądać. Czemu muzyka z Górniczej Doliny się włączyła? A, zresztą. Teraz tak... <laughs> Dźwięk harpii. A więc po problemie, co Hildo? Co to był za ząb? Prawie zupełnie przegniły, ale poradziłem sobie z nim już po wszystkim. Dobrze, że tego nie widziałem. Dziękuję za twoją pomoc. Zobaczę, co u Hildy. Pokaż mi swoje towary. Co, c-, czym ty dealujesz? Pochwal się. Amulet dymowej skóry. Dziękuję za przypomnienie. Miałem kupić właśnie jakiś, jakiś amulet. Hm. Właśnie, eliksir zdrowia Jory. Napój jest dość użyteczny. Esencja many Jory. Esencja uzdrawiająca Jory. Aż to kupię, aż to kupię z ciekawości po dwie sztuki. Potem to wypijemy w trakcie walki. Zobaczymy, ewentualnie moja postać z-, zginie w połowie. Cześć farmerko. Jeszcze boli? Boli, ale to już nie ząb. W końcu się go pozbyłam. Dziękuję za twoją pomoc, nigdy ci tego nie zapomnę. Bez ciebie odwlekałem w to nieskończoność. Hehe, też tak myślę, na pewno przeszkadzało, przeszkadzał ci to nie tylko w pracy, prawda? Tak jakby nie patrzeć, proszę weź ten pierścień, powinien przynieść ci szczęście. Co to za pierścień? Czyżby jakiś magiczny? Drewnianej skóry, życia i kamiennej skóry. Ja mam już jeden życia na sobie i gwiezdnej mocy. Więc pierścienie to ja mam dojebane, <laughs> więc amulet by mi się przydał jakiś kupić. No to co, na targowisko bym musiał wrócić w tej chwili. O, to jest polna bestia. Młoda polna bestia. Dobranoc. Dobrze, że te. Zawsze, dobrze, że zaklęcia zawsze z dużych odległości zawsze trafiają. Nie to co strzały. Plus magii.
Czy tam są grzyby? Ja, ja chcę tam iść. Tam są grzyby. Bo, pff, te tekstury. Wow, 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 wow. Wchodź do góry. Tam nie chcę iść. Hop. No kurcze pieczone. Dobra, wchodź na górę. A, w sumie tak mogłem od razu zrobić. I proszę, ciemne grzyby, mięso kopacza, mięso kopacza, mięso kopacza. Niebieski bez, mięso kopacza. Aż lak by to. No, olbrzymi szczurze. Tam jest ciemny grzyb. Uhu. To jest, to jest na pewno. Jest ciemny grzyb. One są brązowe. Jak borowiki <laughs> wyglądają. Coś tu jeszcze by było. Nie wiem, warto by się tu było, że może rozejrzeć. Cokolwiek. Srebrny pierścień, o. To jest warte piętnaście sztuk złota. A piętnaście sztuk złota zawsze się przyda. Pieniądz to pieniądz. Hmm, no to są jeszcze jakieś rośliny lecznicze. No, przejdę się już naokoło, co się będę teleportował. To za bardzo nie ma sensu. Są polne bestie, dobra. Kurde, no z taką ilością życia. Została ta polna bestia. Okej. Jedna bestia mniej. No właśnie, czyli ja już chyba wszystkie te instrumenty pozbieram, tak patrzę teraz na tą krew. Chyba wszystkie, wszystkie, wszystkie. No to czyli jeszcze jest kolejna misja do oddania. Właśnie z tymi instrumentami, no jakiś amulet sobie już bym kupił na targowisku. Zuri coś tam, coś handlował, coś co daje chyba punkty zdrowia i many. I z tysiąc trzysta sztuk złota kosztuje. A ja sobie mogę pozwolić na taki wydatek, chociaż to jest mm, połowa mm, mojej obecnej ilości pieniędzy. No ale na co ja bym innego poświęcił te pieniądze w sumie. I tak już nic nie, nie chyba gra nie wymaga, żebym coś więcej jeszcze kupował. Potem tylko dziesięć płytek pełzaczy jeszcze jakby Filkowi przynieść, ale to prawdopodobnie najwcześniej za jakieś dziesięć odcinków. Najpierw sprawa z odszczepieńcami musi zostać wyjaśniona.
On po prostu za dużo gada.
Hmm, nie wiem, czy jestem jeszcze dostatecznie silny.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Ja bym sobie tak dla pewności jeszcze jeden poziom wbił i dopiero się ruszył tych odszczepieńców.
A będzie jeszcze gorzej.
Tak by chyba było najlepiej.
On opowiada
Naprawdę nie mój problem.
Dobra, hmm, Zurisie.
takie rzeczy. Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Pokaż mi swoje towary i tu masz amulet oświecenia.
To żadna tajemnica.
Punkt, tak, tak, tak. Premia many dziesięć punktów, trafię trzydzieści. Kupujemy to.
Tak, to bardzo typowe.
Nie musisz mi tego mówić.
Jakieś jeszcze zaklęcie, no właśnie, no coś takiego jak deszcz ognia jeszcze w tej, tej grze istnieje.
Czemu jej już nie masz syna? A będzie jeszcze gorzej.
Ja tych run zaraz jeszcze ponakupuję.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie mów.
Yy, więc lecimy, lecimy. Nie no, trzeba, trzeba to kiedyś kupić, lecimy, to kupię jeszcze.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. A będzie jeszcze gorzej.
To się nigdy nie zmieni.
Lodowa fala, to jest jeszcze potężne, przyzwanie demona.
Przyszło nam żyć w niedobrych Czasach.
Gadanie.
Naprawdę samemu działa.
I bryła lodu jeszcze z dwa zaklęcia, no.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Ile mam brył lodu w sumie?
Teraz każdy już o tym wie.
Bryła lodu, lodowa fala, ładnie, ładnie, o to chodziło.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie. Teraz każdy już o tym wie.
Jestem gotowy.
To się nigdy nie zmieni.
Jeszcze amulet sobie założę, wbiję kolejny poziom i myślę, że naprawdę już sobie poradzę z szczepieńcami.
Niczego trzymać dla siebie. Niczego jej już
Ile już mam many? osiemdziesiąt pięć. No, następny poziom jeszcze w manę bym poszedł, dziewięćdziesiąt many. To już bym ładnie sobie zaspamił tymi ognistymi pociskami. W sumie ognistą kulą. Dobra, hej hałaśniku. Jak to, nie pozbierałem jeszcze wszystkich? Co, co on tam pisał? Honorarium to nie, tajemnica stali, ognik, rzeczy szarlatana. A to misję trzeba odebrać, doboż, doboż, doboż. Będziesz miała miejsce po prawej stronie wschodniej bramy, wystarczy iść przy murze. A no dobra, śmieszne te instrumenty. Koniec w tym odcinku, ja sobie pomiędzy odcinkami jeszcze jakieś wszystkie pozbieram, czy chyba następnym na początku odcinka jeszcze ich pozbieram następnego. Także dobra, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się do następnego odcinka. No piwo, dobra, daj piwo. No, dziękuję. Na razie.